Przychodzi do Ciebie teraz, Jezu, córka marnotrawna, syn marnotrawny, okaż mi miłosierdzie. Uznaję mój grzech i niegodność. Liczę teraz na Twoją łaskę, na Twoje miłosierdzie.
Boże miłosierdzie, źródło pełnej łaski, Twoje boskie serce wielką miłość ma. Otwórz nasze serca na Twe miłosierdzie, niech Twe światło zawsze prowadzi nas. Boże miłosierdzie, źródło pełnej łaski, Twoje boskie serce wielką miłość ma. Otwórz nasze serca na Twe miłosierdzie, niech Twe światło zawsze prowadzi nas. W nieskończoności Twego miłosierdzia nadzieję odsłaniasz w naszych duszach. Zbawienie dla grzesznika i utraconego, miłość Twa do domu wzywa nas. Tyś jest dla nas drogą, prawdą i życiem, w serca nasze rzekę łaski wlej. Daj nam nowe życie, radość i nadzieję, miłosierdzie Boże, wybaw nas.
Pokładam, Panie, ufność w Twoim wielkim pragnieniu znalezienia mnie, pogubionego grzesznika. Nawet gdy ja już nie pragnę zmiany na lepsze, Ty gorąco pragniesz okazywać mi miłosierdzie. Dziękuję Ci za to w tej modlitwie.
<laughs> Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Przepraszam, bo gdzie kucharek sześć tam nie ma co jeść, przed chwilą widzieliście.
No, klawiatura się zpsuła.
<laughs> A, tam spsuła się klawiatura nami, takie, takie rzeczy powstały. Dobrze, ale co ja chcę wam powiedzieć? Chcę wam powiedzieć, że zapraszam was do modlitwy i moja obecność tutaj z wami w poniedziałki nietypowa, jak na poniedziałek, będzie uzasadniona za niedługo. Po co ja tu jestem? Co, co ja chcę? O, o, po, pomodlić się chcę z wami, ale jest jeszcze drugi cel, który, który za chwilę. Aby dobrze wejść w modlitwę e, godziną miłosierdzia, tak, i koronką do Bożego Miłosierdzia, to przygotowałem dla was fragment, krótko go skomentuję i do rzeczy. Jak ktoś jest przez przypadek, to pamiętajcie, przypadki są tylko w gramatyce. Zostańcie chociaż na chwilę modlitwy. tysiąc dwieście trzydzieści osiem z dzienniczka Faustyny. Dziś widziałam się z księdzem doktorem Sopoćką, który przejeżdżając przez Kraków wstąpił na chwilę. Pragnęłam się z nim widzieć. Bóg spełnił moje pragnienie. Kapłan ten to wielka dusza, która po brzegi wypełniona Bogiem. Radość moja była wielka. Podziękowałam Bogu za tę wielką łaskę, gdyż dla większej chwały Bożej pragnęłam się z nim widzieć. Dla większej chwały Bożej pragnęłam się z nim widzieć. My również mamy takie rozmaite pragnienia. A może ktoś wstąpi, a może ktoś zajedzie, a może ktoś się pojawi, a może coś załatwię, prawda? Trzeba pamiętać, aby w naszych intencjach było to, co w intencjach Faustyny, dla większej chwały Bożej. Aby to zrobić, niech to będzie narzędzie tego, by Pan Bóg był bardziej znany, kochany yy, i żeby mu większą przyjemność sprawić. Ogromną przyjemność Bogu sprawiasz, gdy przychodzisz do Niego, by być z Nim jeden na jeden. Gdy jesteś ty i On i nic więcej. Wielką, wielką, wielką radość tym sprawiasz i przyjemność Bogu, bo On cię tak kocha, że chce mieć blisko siebie. Spełnij Jego pragnienie i zostań chociaż na chwilę tej modlitwy. Rozpoczynamy. Bierzemy pod uwagę to, co zapisaliście. Biorę do serca wasze intencje, intencje z grupy te owieczki też biorę do serca. Modlimy się o osłonę. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen.
Rozpoczynamy w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, zstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, w święty Kościół powszechny, w świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo Najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie. Święta siostro Faustyno, Błogosławiony Michale Sopoćko, Święty Janie Pawle drugi, Święta Tereso z Lisieux, Pan z wami
módl się za nami. módl się za nami. módl się za nami. módl się za nami. i z duchem Twoim.
Panie Jezu miłosierny, zmiłuj się nad nami. Błogosławię was w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Przyszedł mi na myśl konkretny uczynek miłosierdzia do zrobienia na teraz. Teraz proszę go wykonać, mianowicie wielu z nas dzisiaj dobrego słowa nie usłyszało, a ty możesz obdarzyć w komentarzu jakimś dobrym słowem, jakimś prostym. Od serca możesz napisać innym, którzy się modlą, na przykład proste, dobrze, że jesteś, pięknie, że jesteś, pozdrawiam kogoś, albo to, co ci Duch Święty podpowie. Więc jestem przekonany, że ktoś, kto dzisiaj ani jednego dobrego słowa nie usłyszał, to może przeczytać i doświadczyć tej naszej społeczności modlitewnej. Zapraszam cię do tego, żebyś był kreatywny w komentarzu. I teraz nie wiem, możemy być kreatywni w rozmyślaniach na temat trzeciej tajemnicy Zesłanie Ducha Świętego. Proszę was o modlitwę za mnie, za zespół, za naszą wspólną misję Teobańkologię. Za pięć minut premiera wersji gitarowej Duchu Święty działaj we mnie. Znajdziecie ją na YouTubie. Zaraz więcej o tym będę opowiadał. Rozpocznijmy tę dziesiątkę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Amen.
Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy. Zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. No cóż, miałem rozproszenia podczas tej dziesiątki różańca, zerkałem na wasze kreatywne rozwiązania, e, zadania, które wam dałem. Bardzo dobrze sobie poradziliście. Może ktoś się przyzna, że w sumie rzeczywiście pierwszy raz w ciągu dnia dobre słowo usłyszał. Nie wiem, czy to tak, no, no nie jest proste takie przyznanie się, ale może właśnie ktoś otrzymał od naszej społeczności to dobre słowo. Drugie zadanie kreatywne mam dla was, mianowicie w podpiętym komentarzu jest wersja gitarowa z chwytami naszej piosenki Duchu Święty działaj we mnie. Jeśli nie widzisz podpiętego komentarza, to w YouTube możesz po prostu wpisać Duchu Święty działaj we mnie. Znajdziesz tę wersję akustyczną. No i cóż, kreatywność polega na tym, że można pomyśleć sobie, aha, tam jest taka właśnie kobieta, która gra na gitarze podczas tam uwielbienia w kościele albo podczas adoracji w kościele, może jej to podeślę, prawda? Albo sam może odkurzę gitarę i jakoś spróbuję te chwyty tam podane właśnie w nagraniu zagrać i pomodlić się tą pieśnią Duchu Święty działaj we mnie. Jedna z waszych ulubionych, zdecydowanie to widać po wyświetleniach choćby, jak chętnie ją wybieracie.
Kilkaset tysięcy wyświetleń w różnych miejscach, już prawie milion. Polecam wam wersję akustyczną. Serdecznie was pozdrawiam. Gdzieś tu w podpiętym komentarzu to właśnie jest lub na YouTubie Duchu Święty działaj we mnie. Teraz lub później możecie pomodlić się, zobaczyć. Niech dobry Bóg wam błogosławi. Kocham was. Zapraszam na wieczór na dwudziestą trzydzieści. Mam nadzieję, że się spotkamy na wspólnej modlitwie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Dziękuję Grzegorzowi i lećcie na premierę.